Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ale jaki to będzie odcinek? Jutro są walentynki, dlatego witamy Was dzisiaj tak serduszkowo i mamy dla Was dzisiaj taki fajny odcinek walentynkowy. A co będzie dzisiaj? Zaraz się dowiecie. Zapraszamy na film.
Cześć.
Cześć! Kochani, dzisiaj bawimy się znowu latareczką, a więc mamy dużo takich pomocy walentynkowych przygotowanych przez Lami Mamę. Także słuchajcie, znowu Lami Mama przygotowała bardzo fajne pomoce. Dzieci uwielbiają te latareczki i zaglądanie, co tam się schowało. Amelka, będziemy patrzeć, co tam się schowało.
Tak.
Zobaczcie, ile tych pomocy jest. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. My Wam na filmiku pokażemy oczywiście tylko niektóre i zachęcam Was bardzo serdecznie, żebyście zajrzeli do Lami Mami na profil. Tam możecie taką pomoc kupić za jakieś drobne pieniążki, ale jaka fajna zabawa! Wystarczy, że wytniecie, przykleicie w odpowiednim miejscu. Wszystko tam jest, słuchajcie, podpisane, więc naprawdę bardzo łatwo i szybko to zrobicie. I jeśli zalaminujecie, to posłuży Wam na dłużej. No to co? Zaczynamy?
Tak.
Okej. No to proszę bardzo. Słuchajcie, latarka jest nam potrzebna.
Ja chcę.
Patrzymy, co ta pani ma, Amelko? Co to jest?
Daj to!
Zaraz będziesz patrzyła.
To jest moja.
Co ta pani ma, Amelusia? Zobacz.
Tapska.
Żabka jest! Pani chce pocałować. Żabka, co się ukryło tu? Uwaga, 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 uwaga. Co tu się ukryło? Czekoladki serduszkowe, mamy bombonierkę.
Ej, to jest moja.
Tak, zaraz dziewczyny zobaczą. Uwaga, co się kryje tutaj? O, jaki serduszkowy kaktus. Piękny serduszkowy kaktus. Amela, patrz, co misiu ma. Michasia, Amelka, co chowa ten misiu?
Suszka.
Co to? Kwiatuszka trzyma dla swojej ukochanej. A co tu jest koło sowy? Uwaga. Tadam, tadam, tadam. Druga sówka, czyli jest pani i pan.
Druga sówka.
Misia, masz, sprawdzaj, co tam się ukryło w tym serduszku. Wyżej troszkę. Co to jest? Mamusia z dzidziusiem, tak?
O,
Amelka, patrz ty swoje, co tam jest? Które chcesz zobaczyć? Wow, co tam będzie? Co tam jest? Tu wyżej troszkę trzeba.
Balonik serduszkowy, widzisz?
Tak.
Balon serduszkowy. A Melusia, co tu ten pan ma? Co tu jest?
I co to nie?
Amelusia, co to jest?
Nie będę. No.
Co to jest? Pierścionek, prawda?
Tak.
A co tu będzie koło kaczuszki?
Balon.
Druga kaczuszka. To jest druga kaczuszka.
Tak.
A co misiu ma? Co to są?
Przejdziemy.
Serce ma, tak. Jeszcze zobaczcie, mamy jeden taki duży obrazek. Co tu jest, Michalinko, napisane? Przeczytaj.
Z, D,
Ry.
R, O, N, Z, E.
Wy to jest. Z, D, R, O, W, E.
Zdrowie.
Zdrowe.
S, E, R, E.
A to? C. S, R, C, E. Czyli?
Zdrowe.
Zdrowe co? S, R, C, E.
Serce.
Zdrowe serce! I co tu kryje się w tym zdrowym sercu? Uwaga, co tam się kryje w tym zdrowym sercu? Dziewczyny, patrzcie.
Owoce i warzywa.
Tak jest! A to co to jest?
Ryba.
Ryba, bo ryby też są bardzo zdrowe. I jajka, zobaczcie, owoce i warzywa, ekstra. Kochani, i teraz mamy ukryte kolorowe serduszka. Tam coś jest ukrytego. Każde serduszko musi Michalinka sprawdzić i ułożyć, co z tego powstanie. No dobra, patrzymy, co jest ukryte w żółtym serduszku. Proszę, Michasia. A, k, głoska k. Dobra. Dalej wybieraj. Każdy po kolei patrz, serduszko, które masz.
C.
Cy, dobrze. Musisz zapamiętać. Tu jest k, tu jest cy.
O.
O, dobra, są literki. Dalej.
N.
To jest chy.
H.
Chy. Nie znasz jeszcze tej chy.
A.
A, dobra. I?
M.
My. No to musi z tego powstać jakiś wyraz. Michalinka, już wiesz jaki?
Ciekawe. Jak myślisz, jaki wyraz powstał?
Kocham.
Kocham, sprawdzimy Cię. K,
Mama, odejdź.
C, czyli już nie będzie kocham, tylko kc, kc będzie.
Odejdź, mama, odejdź, mama. Odejdź, mama.
Zaraz, Amelko, zamieniamy.
Nie,
O, też chcesz sprawdzić? Dobrze, sprawdź.
nie mam.
Nie ma literki. Amelka też musi sprawdzić, czy są literki. Sprawdź. To jest O, Amelciu, czyli K, O.
O!
Teraz będzie ta literka, czyli C. C łączy się z tą literką H. Czytamy te dwie jako H. Zostało nam A i na końcu my. Powstało nam kocham. Kochani, bardzo serdecznie zachęcamy Was do takiej zabawy walentynkowej. Możecie wejść na profil na Facebooku Lamimamy, kupić sobie taką pomoc i przygotować i możecie bawić się z Waszymi dziećmi. I kochani, życzymy Wam wszystkiego dobrego z okazji Świętego Walentego, z okazji Walentynek. Kochajcie się, dużo miłości Wam życzymy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!